Witam wszystkich. Dzisiaj będzie kolejny odcinek z oceniania serwerów. Na celownik viceRPG, viceRPG, nie wiem, jak to czytać. Jest to serwer polecony przez osobę na YouTube, więc nie mam żadnego Discorda, bo nikt się do mnie tam na Discordzie nie napisał, bla bla bla. Więc zacznijmy po prostu od nazwy, a potem oceniania serwera. ViceRPG, polski serwer RPG, wysokie zarobki, podmianki, voice.pl, czyli taki typowy pseudo, żeby po prostu się zarobić, szybko pobawić. Nawet mają tutaj multi mega w nazwie, domyślam się, że wpisali to po to, że jak ktoś będzie chciał na przykład wygooglować multi RPG albo mega rpg, żeby ten serwer im wyskoczył, żeby mieli tutaj jakby takich graczy, taka jakby mini reklama. Już co zaobserwowałem, mi się nie podoba to, jak ktoś gada na voice czacie, to słyszę to, jak się ładuje serwer. Z tego co wiem, to jest opcja, aby to zablokować, a tutaj nie jest, no ale w sumie nie ma co się dużo spodziewać, nie? 300 mega nam się pobiera, więc w sumie nie wiem, czy jest dużo podmianek, czy nie. W sumie nawet, no nie wiem, się zobaczy. Na czacie wyskakują jakieś takie informacje, witaj, mój nick, taki se nazwę ustawiłem tam kiedyś i na razie jej nie zmieniałem. Na serwerze mamy nadzieję, że zostanie z nami na długo. Masz problem, chcesz zgłosić gracza, użyj report. <clears throat> W sensie, nie wiem, jakby nie przeszkadza inna kolorystyka, ale nie wiem, czemu jest inna kolorystyka między tym witaj na niebiesko, tutaj na report. W sensie to wyróżnia się ładnie report, ale mogliby utrzymać wszystko w jednej kolorystyce generalnie. Dobra, klikamy OK. Vice RPG, jakieś autko, <clears throat> grafika, znaczy to jest nawet ładne, choć znowu inna kolorystyka, chyba że wszystko mają w żółtej kolorystyce, a tylko tamto było niebieskie z jakiegoś powodu. No to ładny, to jest ładne, to jest ładne, grafikę w tle mogliby zmienić niż jakieś auto, no ale dobra. Aha, dobra, rejestracja. Pomyślcie, zarejestrowałeś i zaloguj, skórny spawn SF, przechał mieszkanie spawn organizacji. No nie wiem, po co to są jakieś takie auta, no ale dobra. Kebab zebrał ostatni prezent, w nim Mercedes AMG C63. To niezły Mercedes, o prezent jakiś. O ja pierdolę, to są wysokie zarobki, nie ma co. Najwięcej przegranych minut, największą ilość reputacji, dobra, tab. Ten czerwony to jest chyba, w sumie nie wiadomo, czy to jest admin, czy nie. ID, ja mam ID 132, czyli już trochę osób wbiło na serwer. Chód jest taki zwykły, taki pseudolowski, <laughs> taki z pseudola. FPS i ping nawet spoko, takie duże i wyraziste, aczkolwiek te kreski proste, trochę niepotrzebne. Ta środkowa może być, ale te boczne są takie bez sensu. F1, wybierz opcję, że tutaj mam wybrać opcję, czy co? Aha.
Dobra. Czyli kolorystyka, domyślam się, że jest taka żółto, <clears throat> żółto i żółto-biała. Jak zacząć grę na naszym serwerze? Aha, trudno przeczytać, bo muszę aż dać takie coś, żeby moja nazwa nie zlewała się z tym, no jakby trochę to przeszkadza. Jak zacząć grę na naszym serwerze? Podstawem zapoznanie się z mapą, gdzie oznaczone są wszystkie ważne miejsca, na samym początku bardzo udaj się do sklepu, udaj się tam zapoznać z jaki urząd, chuj mnie urząd. Darmową kategorię, dobra, informacje. Założyciel Discorda nie da się skopiować, więc lipa. Nie da się skopiować, nie? Nie da się, właśnie, więc... A nie, tutaj, znaczy w sensie można skopiować z czatu, więc to spoko, chociaż tyle. Ale tutaj nie da się skopiować, więc to jest minus, premium. Dostęp do czatu premium, dostęp do wyboru skinów, wyróżnienie spośród graczy, większe zarobki. Dobra, ale czy mogę kupić premium wpisując premium? <clears throat> Nie, no to jak mam na przykład kupić? Mogliby dać info typu, że idź do administratora albo cokolwiek. Założyciele. No dobra, jesteś tam założyciele, F3 to jest pokazywanie myszki, F2 nic nie ma, F4 nic nie ma, F5 panel gracza. Trochę inna kolorystyka jakby, mogliby jakoś tu lepiej to zrobić. Zmień hasło, kliknij, aby wyłączyć. Organizacja, ileś tam na serwerze, bla bla bla. I się zmienić hasło, dobra. Podajesz hasło takie same, F7, F8 jeszcze jest, nie, F7 to jest panel prac. Jeździsz po mieście i dostajesz coś tam. No trochę nie widać, ale nie widziałem nigdy takiego panelu prac. Aha, teleportację dostaję nawet. Tramwaje, przewozisz turystów, kosisz mapę. F8, 9, 10 i 11 mapa. Minusem jest to, że tutaj zostałem teleportowany. <laughs> Ja nie wiedziałem, że to tak działa i mam daleko do prawa jazdy teraz. Jak system bankomatów wpłać i to wypłać, stan konta, no net, spoko. No tego nie zacznę, no ale pójdę sobie na magazyn chociaż. Zobaczymy, czy magazyn jest jakiś totalnie taki podstawowy, czy jest coś innego. <clears throat> Aby rozpocząć pracę, wciśnij E. I odkładamy. Odkładziesz skrzynię, muszę poczekać 5 sekund, dobra. Premium, za odłożenie skrzynki dostajesz sporo kaski. I znowu E. Spoko, że chociaż trzeba klikać to E. Aczkolwiek informacje te, które tutaj wyskakują nam z prawej strony ekranu, preferowałbym, aby były nad radarem z lewej strony ekranu. Wydaje mi się, że coś takie bardziej standardowe i trochę lepsze, ale no każdy ma takie jak swoje. No nie wiem, co tu oceniać, o, jakaś zbugowana animacja już tutaj widzę, co za to. Taki zwykły serwer, zwykły taki pseudol, nic ciekawego nie ma. Taki bardzo podobny do serweru typu te poprzednie, co oceniałem, to Just Play i coś tam jeszcze. Czyli taki po prostu idź, zarób, jeździ autem, po prostu żadnego sensu nie ma. Nie wiem, czemu mam zbugowaną animację.
O, jak wychodzę z terenu, to chociaż się naprawia animacja. Pójdę na to prawo jazdy, zobaczymy, czy będziemy mieć jakieś pytania, bo na razie wszystkie serwery, które oceniałem, to żaden z tych serwerów nie miało żadnych pytań takich na start. Czyli po prostu te teorii, nie? Do zdania. Wszystkie to od razu było jeżdżenie po mapie, jedno kółko wokół bloków i już mamy prawo jazdy, więc takie trochę bez sensu. Jest spoko, że jest ten panel teleportacji, będziemy mogli więcej prac przetestować i będziemy musieli tak... Tutaj nie ma... Gdzie jest prawo jazdy? Gdzie jestem? Tam, prawo jazdy jest tu, czyli najbliżej będzie, jak pójdziemy na Street View. I sobie po prostu pobiegniemy stąd. O, kolejny prezent, tu mogę podnieść, dlaczego by nie. Mam już pizdu kaski. 13 znajdziek jest, czyli tych prezentów. Jeśli one są w samym Los Santos, to nawet łatwo byłoby je znaleźć. Chyba że są po całej mapie, no to nie chce mi się szukać, choć w sumie nawet nie chce mi się szukać tych, ale mówię generalnie, że jakby były w samym Los Santos, to łatwe byłyby do znalezienia i byśmy dostali Mercedesa, czyli nie wiem, chyba dobre auto. <clears throat> Nie gram na serwerach za bardzo takich, znaczy nie gram w ogóle na serwerach takich z podmiankami i takich pseudolowych, więc w sumie nawet nie wiem, ale popierdala ten tramwaj. Więc raczej jest to praca typu AFK. Czy tutaj jest prawo jazdy, czy tutaj będzie przechowalnia pojazdów? Wszedłeś do szkoły jazdy, no dobrze. Zdawanie na prawo jazdy. Dobrze, że to kosztuje, to mi się podoba. Samochodowy jest przystąp. Dobrze, jeździmy prewionem. Te napisy mogą być, nikt za mnie nie siedzi. Standardowy z jakiejś paczki licznik z rozjebany te kilometry nie są. No i standardowy też shift. Kilometry nie są tego. Kurwa, ściszę to trochę. Dźwięki. No może nie aż tak. Tak o gdzieś. Dźwięki nie są... Czekaj, co ja powiedziałem? Nie dźwięki. Licznik nie jest jakby dobrze ustawiony. Przebieg nie jest tam, gdzie powinien być na grafice. Oraz benzyna trochę nachodzi na to paliwo tam na dole jakby. Więc no to jest minus. Żadnych komunikatów na czacie, typu proszę jechać coś tam, coś tam, więc też, no ale w sumie po co komunikaty na czacie i jakaś, no nie gadaj, że to już jest koniec, o, no to no mówię, no ja nie lubię takich serwerów i jakby nie ma sensu takich serwerów oceniać wysoko, no bo to nie jest według mnie serwer godny uwagi, nie? To jest ten Mercedes, którego dostaniemy po zrobieniu tych wszystkich tych, tak? No ładna podmianka, no co ma być? Znaczy w sensie jakaś pewnie podmianka z GTA Al czy z czegokolwiek, no ale taka zwykła Podmianka, no jakby ładny pojazd, ale ja nie lubię po prostu podmianek na takich serwerach. Dobrze, zacznijmy pracę Street View. Odpalmy silnik. Pomyśl, rozpoczęto pracę, uda się do pierwszego punktu, dobrze. Idzie teraz, a tutaj otrzymuję dużo kasy. No, mogli dać inne te markery, w sensie spoko, że jest jakaś różnorodność w markerach, aczkolwiek preferowałbym te zwykłe takie koła, okręgi, nie wiem, te takie otrzymałeś dodatkową reputację, o kurwa, to co wyskakuje to jest bardzo brzydkie, mogliby to zrobić ładniejsze, mogliby, czy cokolwiek, no z tą reputacją to jest tragiczne, bardzo rzuca się w oko. No i ten licznik też jest do zmiany na pewno, więc będę bardziej agresywny dzisiaj, bo mam taką ochotę proste. No i no nie wiem, raczej serwer będzie mniej oceniony niż jednak dwa poprzednie. Zamysł tego serwera jest podobny taki jak do serwera tego Excel i Just Play, aczkolwiek no, serwer jest na zasadzie po prostu widać, że mniej tutaj włożono pracy, nie? Może serwer się dopiero powiększa, może nie, nie wiem. Czekajcie, tu jest 35 graczy, a slotów nie jest przypadkiem 45? Czy mi się wydawało? A nie, 35. Wydawało mi się przez chwilę, że jest 45 slotów i na tabie się to nie zgadza, ale no, nie byłem pewien. Zrobimy sobie jedno kółko, mam już wpis do kaski. 11 minut, dość szybko to wszystko leci, mało też będzie przycinek, bo w sumie jedno będzie przycięcie tam, ale to nieważne. Zrobię sobie takie jedno okrążenie, czy tam jeden kurs, chcę to zakończyć oraz udam się nie wiem gdzie. W sensie nie, udam się do salonu, bo będę chciał sprawdzić, czy mogę kupić sobie jakiś pojazd. Mam 20 milionów już, więc chyba powinienem móc coś kupić, ale w sumie nie wiem, jakie tutaj są ceny. Dobrze, jedziemy tutaj i to już jest koniec, tak? Tak, dobrze. F7. Jeszcze sprawdźmy na szybko kosiarki, jak działają. Czy to też jest na zasadzie... O, kolejna ten, dobra. Aby pracować, wpis rozpocznij. O Jezus. To mi się nie podoba, mogliby to zmienić. Odpal to. I co? Rozpocząłeś pracę kosiarki. A tu jest coś. O Jezus, tego nie widać w ogóle. Aha, czyli takie zwykłe jeżdżenie na blipach. Mogliby to zrobić tak jak jest na 4life. Wydaje mi się, że to bardziej by cieszyło oko, czyli po prostu małe niebieskie takie punkciki, aniżeli takie przezroczyste, duże białe gówno. No i no, taka zwykła praca. Jeszcze pójdziemy sprawdzić sobie pracę F7, praca tramwajów, jak działa. U600 reputacji, a ile ja mam? Gdzie ja jestem? 100 mam dopiero, to nie mogę tego zrobić. A gdzie jest jakiś salon? Salon wygląda, aby był Tam, gdzie zawsze. I tutaj są jakieś dwa. To może być giełda w tą stronę. Tam jest salon ten na Doherty. Tak jakby chyba. No i trzeba udać się na Street View. O, ciekawi mnie to, czy mogę jechać ze Street View. I czy jak wyjdę sobie z pojazdu, to czy mnie tepnie? Czy mogę użyć go do przemieszczania się? Nie, tepło mnie, no to jest chociaż spoko. Nie ma tutaj żadnych pojazdów publicznych, to mnie nie cieszy. Znaczy, auto jest bardzo szybko, ale i tak mogliby dać jakieś pojazdy publiczne, no bo w sumie co to jakby przeszkadza. Ten parking jest do kupienia, widzę jakieś auta, aż sobie sprawdzę tak z ciekawości, co to są za auta. La la la, jakieś kometowate coś. Jaki kurwa spoiler potężny. No taka, nie wiem, dziwne coś i ten Mercedes chyba. Dobrze. Pobiegnijmy na ten salon, mam prawie 30 milionów. Jest duża szansa, że na salonie też będzie prezent, w sensie znajdźka prezentu. W sensie wydaje mi się, że może tam być, ktoś by mógł to tam ustawić. I jeszcze biegnąc, to sprawdzę sobie tutaj te schody po prawej stronie, może będzie prezent, to zawsze te kilka milionów do przodu. Nie ma... Ała. Co? Nie, chyba? Aha, dobra, jestem nieśmiertelny raczej, bo zwróciło mi HP, to nie powinienem umrzeć, chyba że stracę wszystko na raz. Nie, nie stracę, dobra, to jest git. Tutaj nie było, myślałem, że tam na tych schodach może być jakaś znajdźka, to bym ją podniósł. Tutaj jak to wygląda. Auć, auć, dobrze. Czy jest jakiś prezent na salonie, czy nie ma? Możliwe, że nie będzie. Dobra, Elegy, o Jezus, jakie wszystko drogie jest. W sumie do Suldana mi niedaleko brakuje. No ale niestety dalej mnie nie stać. Ten Mercedes, którego dostajemy za darmo, jest warty 140 milionów. To beka, bo chyba łatwiej będzie znaleźć wszystkie prezenty, aniżeli zapracować na tyle. Nic nie mogę kupić za 30 milionów, jest to smutne. Ale tepnę się jeszcze, bo to nie trwa tak długo, w sensie ten film nie trwa tak długo, więc tepnę się jeszcze na salon. Tamten na Doherty i tam zobaczymy, czy coś mogę kupić. Ale tutaj zrobię cięcie, aby tych powiedzmy 2 minut nie dodawać, bo to bez sensu. Jesteśmy już niedaleko tego i tu płonie. Możemy się podpalić? Nie możemy się podpalić. Tu chyba jest to jakiś taki pożar, żeby strażak sam mógł to zgasić, ale nie jestem pewien. Tutaj jest mechanik, jakaś stacja paliw prawdopodobnie. Czy będziemy mogli coś kupić u pana Wanga? Mam taką nadzieję, byłoby nawet spoko, abyśmy mogli coś kupić. Tu kolejna rzecz płonie, nic tutaj nie stoi. Dobra, co tutaj za pojazdy mamy? Żadnych informacji tak na starcie, ale są Sabre. Czemu Sabre kosztuje tyle samo, co tam jakiś chyba Sultan czy coś, wytyfy. O, będziemy mogli kupić Golfa, to zaraz Golfa chyba kupimy tak dla beki, żeby zobaczyć. Stallion, no nie wiem, kupimy tego Golfa, bo ma skinka S.
U góry jest jeszcze Hermes, Clover i tam nic nie ma. Dobra, jak działa w ogóle kupowanie pojazdów? Aby kupić pojazd, wsiądź na F i wpisz kup.pojazd, pieniądze pobierane są z konta bankowego. Czyli nie będę mógł kupić, jak mam jakby przy sobie tej kasy, tak? Zaraz zobaczymy, czy coś wyskoczy. Kup.pojazd. Nie posiadasz wystarczającej kwoty w bankomacie. Dobrze, dobrze. To pójdźmy do bankomatu, który jest tutaj. I wpłaćmy. Wpłata. Nie pamiętam ile, więc wpłacę 29, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Płać. Zostało wpłacone. Jak to teraz wygląda? Tutaj stan konta. Dobrze, dobrze. Nawet to ładnie wygląda. Wejdźmy. Kup pojazd. Zakupiłeś swój pojazd, znajdziesz go w przechowalni. Ja pierdolę. I teraz na przechowywalnię mam biec. A gdzie jest w ogóle przechowywalnia? W jaki sposób jest zaznaczona? Tam koło W, koło kosiarek jest chyba przecho. Tak mi się wydaje. Albo niedaleko. To wygląda jak przechowywalnia, nie? W sensie tak jest przeważnie oznaczona przechowywalnia pojazdów, czyli taką dyskietką jakby. Dobrze. Zobaczmy ten pojazd, jak to wygląda i wpierdolmy się w kogoś, żeby kogoś wkurwić. O, kolejny prezent. Odbiór pojazdów, samochody i motocykle. Klub, paliwo, przebieg, ID, wyjmij. I co, wyjęto go? Wyjęło go. Wejdźmy do naszego kluba. W sensie mogliby zmienić tam nazwę kluba na tego Golfa. Dobra, wpierdolmy się w kogoś i wkurwmy kogoś. Odpal lampy. O, i jakoś to wygląda niby. Jest tu w ogóle jakiś gracz? Tutaj coś jest, ale nie wiem. Jak działa pan... Czat został wyczyszczony przez Mateusz. Powód? Aha. No mogliby zmienić trochę tutaj też kolorystykę. Jak zatankowany, też bardzo brzydkie w sumie to wygląda. No halo, gdzie ktoś jest? Tu jakiś chyba gracz jest, tak? Co to w ogóle jest? Jakaś organizacja kogoś? Mogę, nie, o, administrator S. Na kurwę admina walimy. Napiszemy mu S. Dobra i wychodzimy. <laughs> O, też na czacie, na klacie wyskakuje, to wolałbym nad głową, aby wyskakiwało. Są jakieś animacje? Nawet nie ma animacji żadnej. Mustangiem sobie jeździ. No dobra. Co do oceny, to oceniam serwer na dwie gwiazdki z 5. Dlaczego tak nisko bądź wysoko? Serwery typu Excel i Just Play oceniłem na 3. Z racji, że założenie tych serwerów było identyczne, tak jak tego, czyli po prostu zwykły Pseudol, wejdź na serwer, popracuj 10 minut, kup auto i się baw. Ten serwer jest identyczny, jest to jakaś paczka przerobiona, tylko po prostu widać, że tutaj zostało mniej włożone pracy niż tam. Tam chociaż były jakieś grafiki ładne, cała oprawa graficzna ze sobą współgrała i tak dalej, i tak dalej. A tutaj to w sumie trochę rzeczy się różni. Ten HUD jest taki zwykły, taki chyba z paczki nawet nie przerobiony. GPS też, znaczy GPS tam jeszcze chuj. Ale coś tam jeszcze było. Na czacie niektóre kolorystyki się nie zmieniają, licznik się nie zgadza, no i tam dalej, i tam dalej. No więc taka jest moja ocena. No i to tyle z serwera, jak się nazywał w ogóle? ViceRPG. To widzimy się w następnym. Pa, pa.